Siemano, witam was na moim pierwszym odcinku i ze mną dzisiaj jest
Lidia.
Siemanko. I jesteś... No powiedz, powiedz kim jesteś.
Ewa, Ewa.
Perła Euro, która dzisiaj nie nagrywa z nami, ale dzisiaj my robimy parkour.
Perła Erła. Z nami. Tak, w Robloxie.
Tak, i...
I właśnie go przechodzę bez Wiktorii.
<laughs> Nie!
Nara. Ja przeszłam!
Nie! Spadłam!
Serio, takie...
Nie, bo nie jest takie proste.
A jakie proste. Proste.
Nieprawda.
Ja już jestem daleko.
Oj, ale, ale głośne.
Przecież to.
Jak coś, to nagrywam na telefonach.
Tak. I będziemy nagrywać niedługo Minecraft.
I... Minecrafta.
Tak, Wiki, nadgoń mnie.
Tak, nie! Zostawcie łapy w górę. Jak chcecie, to zostawcie łapy w górę i subskrypcję, ale jak nie musicie, jak nie chcecie. O nie!
O Boże, to da się spychać, ja to zepchnęła przez przypadek. Jezu, my zrobiłyśmy zero procent. My zrobiłyśmy zero procent.
Jak coś, to yy, to jak na milion, jak dobijecie milion, to będzie no sto, sto subskrypcji, to pokażemy twarze.
Albo sto chociaż.
Tak.
O Boże, jakie dziwne.
Elo.
O Boże, um, chciałam tylko powiedzieć.
<laughs> Yeah. No.
Zapomniałam, już miałam coś powiedzieć, ale zapomniałam. O Jezu, znowu spadłam!
No.
O.
I jak będzie tysiąc, jak będzie tysiąc subskrypcji albo mniej, no to y, to będzie nagrywanie takie jak, chyba kto zna Abrę? Nie.
Z, mi, z, z Minecrafta i będziemy budować nasze miasto.
Nie, jak nie. I później, ym, tak jak Abra nagrywa, czyli z kamerką. No to my też możemy nagrywać z kamerką.
Tak jak Palion Wojan.
Ale nie, z kamerką, nie, bo my nie, nie umiem tak ustawić.
I Kiki Bella. Ty się przyznałaś do tego!
Nie umiem tak ustawić to tak, żeby twarz, bo, bo nie umiem.
No.
Ale umiem zro- zrobić, ale umiem, no, a,
O jeden procent parkura żeśmy przeszły.
dwa procent.
Nie, jeden.
Ja mam dwa.
Mam jeden.
<laughs> Ja mam dwa, ale nie widzicie, jak będziemy nagrywać tak jak Abra, czyli że będziemy nagrywać y, normalnie, no, z dworu na przykład odcinki.
No i będzie widać, i będzie widać nasze twarze.
No tak. Ale to jeszcze daleko. I może będziemy robić live'y. O nie, spadłam.
Nie? Gdzie ty jesteś? Ja jesteś jakoś w tyle tam.
No jestem tu. Elo.
Mm.
Jest.
Wow, ja już widzę koniec parkura.
On jest długi. O ja. Ej, w su- Ej, to jest najkrótszy. Robimy dzisiaj cały parkour?
Tak!
Na odcinku?
Tak.
Nie, no nie chcę, żeby był na, za długi.
Nie, no będzie gites.
Nie.
Wyobrażasz sobie widzowie,
<laughs> Nie, elo, dogoniłam cię.
Ścigamy się, jak to będzie pierwszy, to wygrywa.
Stówę. <laughs> Nie no, nic nie wygrywa.
Ścigamy się.
Wygrywa...
Na razie. Ta osoba, która tu wygra, to y, będzie burmistrzem miasta, a ta, a ta, która przegra, będzie zastępcą.
No. Miasta. Tak, bo niedługo.
W Minecrafcie!
Patrz ile, pa ile dostaję odznak.
W Minecrafcie!
Ma, w Minecrafcie, bo nie, my jeszcze nie umiemy tego zrobić, żeby...
Wow. W sensie, ja wiem jak, ale Wiktorii się coś y, w telefonie zepsuło i ten.
No.
I czekamy na Wiktorii kolegę, żeby nam to y, naprawił.
Tak.
Bo Wiktorii coś się w telefonie włącza i nie mogę dołączyć do niej, ani Wiki do mnie. Ale tu jest epicko.
Na...
O, ja wygrywam!
Fajny.
Będę burmistrzem, a ty nie.
Ale nie wiadomo, bo...
Wow! Tepnęło mnie!
I będzie...
Nie tepnęło, tylko cofnęło.
I czasami może zna...
Ej, ej, ja nie wiem gdzie...
I na...
Tep... Cofnęło mnie, tak...
<laughs>
Ja nie zaliczałam! Jakim cudem to się stało?
Jest! Nie tańczało!
Ale nie wiem jakim cudem, jak na, na to wchodziłam przecież.
Możecie trochę słyszeć źle.
Ja muszę sobie podgłośnić. Ja zaliczyłam.
Niestety możecie nas słychać źle. Można słuchać źle, ale dlatego, że... Że... Yy, na telefonie, a na telefonie się ciężko nagrywa.
No nawet z kamerą jest...
Nie, spadłam.
Z kamerą oczywiście jest łatwiej, ale...
Ale my nie mamy kamery.
Je, jeszcze!
Jeszcze, mo może jak będziemy dorośli. <laughs> No i na przykład na tak któryś tam na piłkach takich.
Może w przyszłości. Gdzie ty jesteś w ogóle?
<laughs> Ona jest tam daleko. Patrz, patrzcie, widzicie ją?
No, ty będziesz miała...
Tam ona jest, poczekaj. Nie, wi nie widać, ale ona jest daleko. Ona teraz skacze. Powinniście ją zauważyć.
No, ale y, ty będziesz burmistrzem i będziesz musiała budować całe miasto, a ja ci nie będę pomagać.
Tam. Nie mów, nie.
Ja, budu- ja zbuduję swoją połowę. Ja zbuduję jedną połowę, ty drugą.
No i to miasto będzie się nazywało Wiktorowice. Wow.
Wikitorowice!
Ile masz procent?
Wikitorowice! Trzy na razie.
Ja mam y, pięć.
Cztery.
Ja mam pięć procent.
Już może mnie zobaczysz, bo ja jestem...
No i jak będziecie chcieli zagrać w to...
Ja tutaj spadłam właśnie.
Aj, będziecie chcieli zagrać w to, to nie wiadomo, czy będzie na, w opisie, bo jeszcze takich rzeczy nie umiem robić.
Ale możecie nas dodać do znajomych.
<laughs>
Perła Erła!
Tak, zamiast perła erła, jakby ktoś... Ała! Jakby ktoś nie wiedział.
No, ja tutaj zginęłam właśnie.
No, ale... A nie, o, ja tam.
O, jestem właśnie na tych piłkach, na których ty byłaś.
<laughs> Ale jesteś daleko, ale ona jest daleko, ja mam...
No. No bo spadłam i nie wiem, dlaczego mi się nie zaliczało.
Musi, musi ci dźwięki być.
No.
Ona nie ma dźwięków, no to się nie dziwię.
No bo wyłączyłam dźwięk.
O Boże!
I nagle na początku.
Nie.
Ale dawno nie skusiłam.
Aha.
Nie! Nie skuś.
Skuś baba dziada.
Ty skuś!
Skuś baba dziada.
Przestań, nie drzyj się.
Nie
No bo ogłuszne.
Ogłuchniesz.
Ogłuszne.
Potem idziemy na dwór.
A perła, perła, cicho.
Aha, jak mamy.
Ciach. Ciach.
Jak ja mam to prze...
Ciach. Jo, jo. No, widzieliście sami widzowie, że... No może nie będę jeszcze mówić widzowie, nie? Bo nie wiadomo, czy będziecie nas oglądać.
Poczekasz na mnie, żeby nas było obie widać?
Jakie to jest długie! Patrz na mój ekran.
O my god.
Możemy przejść do, tam, do, tamtego, niebie, do tamtego niebieskiego. Postaramy się.
Wow. A czy mogłabyś zrobić tak, żebyś poczekała na mnie chwilę, żeby widzowie też mnie widzieli?
Eee, nie. Zaraz będę cię widać.
No wątpię, bo jak ty się cały czas... Ja jestem tutaj właśnie. A jak ty będziesz się cały czas tutaj.
Gdzie? O dobra, no to ona jest tutaj w tym bloku.
No to poczekaj na mnie sekundę.
Daj mi przejść ostatni level.
Dobra. Żeby było nas widać i od tego levelu zaczynamy się ścigać.
Przejdę i... No.
Dalej.
Nie od następnego, bo to jest mega łatwe. Ja chcę tu przejść.
Tak. Tylko przejdziesz ten level i od tego levelu na mnie czekasz.
A mogę to sprawdzić, jak to się robi? Okej.
No to...
Takie...
No i się cofaj.
No wiem, jak mama już <laughs> nie widziała chyba. Patrzcie, ona jest tam! Dawaj, dawaj, dawaj!
Yy, w tym, no właśnie idę, ani razu tutaj nie przegrałam.
Więc ja do niej sku- ja do niej skoczę. Ała.
Ła, zabiłam się, bo mnie popchnął jakiś gość.
Ej, wracam do ciebie.
Jakiś gościu mnie popchnął.
Wracam do ciebie.
Nie!
Tak!
O, no.
Ale i tak mam, będę miała stage.
O ja! O Boże, już myślałam, że mnie na początek przekierował, bo widziałam początek gry.
<laughs>
O matki.
Ciach, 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 ciach.
Jestem na tym niebieskim czymś. Teraz jestem na tych zielonych takich tych. O, o widzę cię.
Elo!
Już idę do ciebie.
Elo!
Cześć.
Elo! Elo! Nie!
Teraz na czym ty skończyłaś?
In.
Na tym czerwonym.
Nie. Dalej.
No to idziemy na to. O co tu chodzi?
Nie, ja też.
A ja! O Boże. Tu, o co tu chodzi? Aha, ja chyba wiem.
Elo.
Cześć.
Dawaj, od tego.
Od tego, dobra.
Start! Poczekaj się!
Nie!
Nie, stop!
Nie! Nie ma!
No i tak nie przejdzie wszystkiego, więc mam y, do niebieskiego się... Nie, nie będziemy się ścigać całego.
Będziemy ścigać się przez cały parkour. Która pierwsza do...
Ale ten dolny.
Ale w jakim sensie dolny? A, bo tam jest jeszcze górny! A, dobra, to dolny cały się ścigamy.
No.
I ta, która wygra dolny? No.
Dobra, nieważne, ja nie chcę.
<laughs>
Jak będą Wiktorowice, to chyba Wiki będzie yy, i tak ten i tak robimy tylko setek dla beki.
No. Bo
Żeby było ciekawie. I tak ja wygram.
ja nie wiem, czy oni cię słyszą, bo no ciężko jest tak.
My się tak ścigamy dla beki, żeby było ciekawie. Ja na to nie czekam.
No. Jak coś, to później zobaczymy, czy nas słychać, czy nie.
La la la.
No weź! Już.
Nie kurczę! Ciach, ciach.
Wow, dotknęłam. To jest trudne takie jedno. Wiki, Wiki, o właśnie, to jest dosyć trudne. O, dotknęłam. I tak zaraz dotkniesz.
Yeah!
Ej, przecież ja nie dotknęłam!
Jest! A wygrywamy to!
Ej, wiecie co? Ja nie dotykam, a to mnie przekierowuje na początek.
Nie, i jak coś, patrzę na nią. Jak coś, to nie nagramy takiego, że...
O matko.
Nie patrz. Nie patrz!
Ale ja przecież nie patrzę.
Nie może patrz.
Ja i tak widziałam, że ty spadłaś.
Patrzcie to. Tak. Mm.
Muszę zrzucić. Idź stąd.
Nie, nie pójdę.
Daj się zrzucić.
To jest prawidłowe. To. Nie, nie to. To, to jest prawidłowe.
Ja i tak nie pójdę żadną.
Tutaj jest prawidłowe.
Nie, ja nie pójdę żadną.
No tu jest prawidłowe.
Nie. No, które teraz?
Mówię. To.
Wow.
To.
No to nie wejdź.
No to idź pierwsza.
Nie.
No tak.
Sama nie wejdź. A ja na to nie weszłam! Hmm.
Środkowe.
Skąd wiesz?
Przechodziłam.
Majka!
To.
Wiem, które!
Nie powiem ci.
No bo ja wiem, że
Środkowe.
nie znasz tej taktyki.
Środkowe.
Mhm.
No, dawaj.
No.
No, no.
Środkowe.
Nie dam się.
Ja też nie dam się, Majka. Na perła, erła, nie dam się. Ty masz ksywę, Majka, mi się myli.
Nie! I za to dawajcie łapy w górę, bo ona, bo ona, no bo ona, ona robi to, ała, ona, ona ściąga ode mnie.
Nie?
Tak, bo ty patrzysz, na które ja idę.
Nie? Ja nawet jak nie patrzę, to jej tak widzę, bo widać jak przed twoim ekranem.
Nieprawda.
Prawda?
Nieprawda. Ała!
Widzisz? Czasami widzę, jak przychodzi. Na przykład teraz cię widzę, nawet nie patrzę w twój ekran, zobacz.
No wiem, ale jak, jak były te, to widziałaś, w które, którym ja, którym ja przychodzę, nie?
O Boże. Nie, bo ja tutaj widziałam, Ja nie zerkałam do ciebie. Ja, zer...
Ale nie!
ja patrzę do ciebie.
Ale nie rozumiesz tego! Jak ja robiłam to, to ty ściągałaś te, te patyki.
Nie, bo ja widziałam to... Ja to widziałam na swoim ekranie.
Ale ja o, ja o tym właśnie mówię. Patrz.
No, na swoim ekranie.
Ale patrzyłaś...
Nie na... zerkałam do ciebie.
Ale patrz...
Nie, nie zerkałam do ciebie do telefonu.
Wiem! Ale patrzyłaś jak na twoim telefonie, jak ja przechodzę.
No bo się zastanawiam, co nie... Patrz, mam oczy, to patrzę przecież.
<laughs> Ale patrzysz.
Mogę patrzeć gdzie chcę, nie zabraniasz mi tego.
Dobra, teraz to ja przechodzę. Nie! Kusiłam baba dziada.
A dobra, kumam.
Elo! Patrz, jakoś zaliczyło mi się. A jeszcze bym tam to robię elo.
Możliwe, że dotknęłam.
I to trzeba skakać jakby coś. To ciężkie to skakanie. O. Dobra. Nie, to ciężkie. To nie może wygrać.
Która? Pokaż.
Nie, nie wiem.
A, to.
No mówisz, że nie patrzysz i patrzy.
No bo mówisz, że nie chcesz, to chciałam to zobaczyć.
A nie widzisz na... Będę pierwsza.
Ej, idziesz na górę? Nie. Bo na górę czekasz na mnie, jak ja nie będę, jak ten.
Nie?
Tak, czekasz, bo to jest jakby ostatni nowy parkour. Się już tam nie ścigamy.
A to dobra, to nie tu. A, okay. Cztery.
Jak? Przecież ja nic nie zrobiłam!
Jak będzie dwadzieścia minut odcinka, to kończymy odcinek.
To masz białego.
Wiecie o tym? Po dwudziestu minutach
A jak nie uda nam się nagrać dzisiaj y, parkura, to nagramy inny odcinek.
to nagramy jutro drugą część.
O szesnastej możliwe.
O, nie, o filmy codziennie, albo codziennie będą y, o godzinie y, dziewiętnastej. dziewiętnastej.
dziewiętnastej?
No.
Czemu?
Odcinki o dziewiętnastej. Tyle mówię. Albo mogę taki wyjątek, że dzisiaj możemy szybciej.
A ja tu przechodziłam. Ha, a. Ha, a.
No.
Mm.
Wiki, ty nie gadaj.
E.
Tyle.
E. Pierwsza.
Nie, ja byłam pierwsza.
Aha.
I mi dopiero się teraz tamten zaliczył.
Wow. Nie, nie.
Po literce.
Ej, ja nie dotknęłam.
Ja też nie.
No ja też nie dotykam przecież, no.
Kto wygra? Perła Erła, komu kibicujesz?
Czemu mi się nie...
Poczekaj, bo mi się nie zaliczyło.
Mi
Dobra, zaliczyło się chyba.
trudno. Ciach, ciach, ciach. I nagle się okaże, że bez dźwięku będzie filmik. <laughs> I to było śmieszne.
Dobra, zaliczyłam.
Taka wpadka na nasza na początku.
No. A Kitty Bella też takie coś zrobiła.
Ale co? A no.
Taką wpadkę, że nagrywała, nagrywała, a potem ten.
Się dowiedziała, że nie, bez głosu.
Bez głosu.
O, jaka tu schiza łapie.
O kurde. Ne. A tu?
Nie wiem. Zepsułam. <laughs> Musisz spać.
O.
Nie zaliczyłam.
<laughs>
Ej, co? Gdzie ty je... Nie, nie wiem gdzie. Gdzie ty jesteś?
Nie powiem ci tego. Ja już wiem, o co tu chodzi. Trzeba to przeskakiwać, nie spadać.
No dobra, okej.
Mm.
<laughs> Ale sładać.
O, ciekawe. <laughs> Się zabiłam. Tu trzeba spaść. Wykrywam.
Jesteś... Gdzie ty jesteś?
Jestem już daleko!
Ej, no nie mogę tego przejść.
Ha, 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 ha.
Ej, nas... Gdzie ty jesteś?
Na takim paskach i krzyżykach. Nie widzę cię.
Weź podskocz. Ja skaczę.
Skaczę. Ja też. Ja cię nie widzę. Jesteś gdzieś daleko stąd.
A byłaś na takich granatowych piłkach?
Tak, już dawno. Przecież ty na tym... No. Co mnie wtedy nie... Co ja myślałam, że mnie nie zaliczyło, a mnie zaliczyło, tylko ciebie wtedy nie zaliczyło.
Co jest? Patrz jak daleko, patrz ile tam byłam. O nie, zepsułam.
Znowu?
Dlaczego ostatnio przyjechał parkour?
Nieprawda. Patrz na to, gdzie ja daleko jestem.
A! A! Ja kumam!
Pa widzisz, jak ja daleko jestem? Tyle mi stage nie zaliczyło. Tu znowu schiza. Ej, poczekasz na mnie.
Nie!
No ej, bo nie widać na nagraniu.
Trudno. O, widzę cię, widzę cię, widziałam cię, widziałam cię! Tu jesteś! Ej, obróć się, obróć ekran, obróć ekran, obróć ekran.
Nie mogę.
Patrz, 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 patrz. O, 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 widzę ciebie, widzę ciebie, widzę ciebie, widzę ciebie, widzę ciebie, widzę ciebie.
Po to poczekaj. To, ale to nie jest takie łatwe.
Źle to robisz w ogóle. Dobra.
Jestem naprzeciwko ciebie. Byłam.
Jak będzie dwadzieścia minut, czyli osiemnaście... Zaraz kończymy odcinek.
Wow, wow.
<laughs> Przestań!
Wow, wow.
Perła! Bo z nami jest Perła, ale ona nie wzięła telefonu.
No i perłę, pe, perła zawsze szaleje na odcinkach.
Tak, a na pierwszym odcinku.
No.
No.
W sumie jak nagrywamy tutoriale i TikToki, to też. Jakieś digibasy.
Nie! Co? Co nagrywamy?
No na TikToka jak ogląd- nagrywałyśmy.
Tak, jak chcecie wpaść na TikToka, to to jest, nie pamiętam jaki TikTok, może będzie w linku, link będzie w opisie.
Kiedy przyjdzie twój kumpel i nam, nam na, naprawi ten twój telefon?
Tak jak dotykaj.
Nie wiem. To obchodzi.
On chyba był u siebie w domu, bo było słychać jego siostrę.
Lena.
<laughs>
Jezu, Maja nie... Perła nie zdradza się imion.
I zdradziłaś Perłę i mnie.
Nie zdradziłam Perła, tak się nazywa. Ja tak do Perły mówię, bo razem mieszkamy. Nie mówię do niej Perła, tylko tak do niej mówię, bo ona i tak się nie nazywa tak. Nie powiem wam jak, bo to jest tajemnica handlowa.
Za, dobra, dwadzieścia jeden minut będzie trwał odcinek. A możesz do mnie wrócić, bo zaraz koniec odcinka. Wracaj już do mnie.
Nie mogę.
No proszę, bo koniec odcinka i musimy się razem pożegnać.
Nie mogę, bo jest, jestem za daleko.
No to możesz wrócić, no proszę.
Nie.
No to nie... Dobra, to koniec będzie osobno.
Możemy się pożegnać taką.
Dobrze, ale dobra, trudno.
A, bo nie.
Nie no, bo by widzowie widzieli na koniec nasz wspólny, no.
No tak, ale ja nie, nie, nie jestem już daleko, ja cię nawet nie widzę, nawet nie wiem, gdzie ty jesteś.
No to cofaj!
Nie.
No co jest grane? Jakie beznadziejstwo.
U. Za kilka sekund kończymy odcinek.
Wiem.
Ja mówię to widzom.
Ja wiem o tym.
Ja mówię to widzom.
Dobra, jak będzie dwadzieścia dwa, niech będzie. Jak będzie dwadzieścia dwa, koniec odcinka.
To będzie najdłuższy odcinek nasz ever.
Albo będzie, to będą jeszcze dłuższe. Tak się pomy...
Nie.
Nie, będzie...
Nie.
Zawsze będą trwały dziesięć dwadzieścia minut.
Nie.
dwadzieścia... Ale co? <laughs>
Pierwszy odcinek zawsze jest nieudany, kochani.
No.
Wow.
Wow, ale dziwne.
Ale schizowe mam teraz. Zdjęcie widziałam takie schizowe piekielnie schizowe.
Pana to, na tą syta.
Patrz, jakie schizowe.
Oj. No. No, o nie, ale lipa, mam Messengera i oni teraz tu piszą, więc będziecie <laughs> słyszeli chyba dziwnie.
O, a, jak nie.
Nie, nie będzie. Nie, nie będziecie, okej.
A, dobra.
Okay. Albo będziecie, nie wiadomo. Możecie słyszeć dźwięki Messengera. Ale to nie wnikajcie.
Dobra, także dzięki wam za odcineczek. Właśnie dobija dwudziesta druga minuta filmu. Mam nadzieję, że tak filmy wam się spodobają. Do zobaczyska, cześć!